Popularny program Jeden z dziesięciu jest wyświetlany w telewizji polskiej od niemal trzydziestu lat. To sprawia, że format jest najdłużej emitowanym teleturniejem w historii polskiej telewizji. Swoją premierę miał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a bazuje na brytyjskim kwizie Fifteen to One. Co ciekawe, wszystkie trzy tysiące odcinków poprowadził ten sam gospodarz, Tadeusz Sznuk. Telewizyjny kwiz nadawany jest w dwóch transzach, z których każda obejmuje dwadzieścia jeden odcinków, dwadzieścia eliminacyjnych oraz jeden finałowy. Sezon jesienny zaczynał się na przełomie sierpnia i września, a kończył na przełomie grudnia i stycznia. Ostatnio pojawiły się informacje o tym, że T V P szukając oszczędności zrezygnowała z emisji sto czterdzieści jeden sezonu teleturnieju i zamiast premierowych odcinków widzowie będą oglądać powtórki poprzednich edycji. To jednak nie pierwsze kontrowersje wokół kultowego już jednego z dziesięciu. Parę lat temu doszło do sytuacji, która na dobre zapisała się w historii programu, choć jak można się domyślać, twórcy zapewne chcieliby, żeby widzowie nie dowiedzieli się o tym, co działo się w studiu T V P. Wszystko z powodu przypinki jednego z uczestników. Adam Miśkiewicz zjawił się na planie jednego z dziesięciu z tęczową plakietką w kształcie serca, którą przyczepił sobie do klapy marynarki. Szybko okazało się, że producenci programu nie godzą się na to, by ów symbol pojawił się na antenie telewizyjnej dwójki. Poniekąd, kiedy jechałem na nagranie, wiedziałem, że może nie być prosto wystąpić z tęczowym serduszkiem, że na dziewięćdziesiąt procent nie puszczą tego na antenie. Pomyślałem, że je wyblurują, a ja wstawię gdzieś oryginalną wersję, tłumaczył w rozmowie z Onetem. Koniec końców usłyszałem, że muszę to zdjąć. Wcześniej siedziałem w studiu chyba z godzinę. Jedna z osób z produkcji powiedziała, że przypinka może być problemem. Co mnie zaskoczyło. Była bardzo pozytywnie nastawiona. Podkreśliła, że całym sercem mnie wspiera, dodał. Po chwili zgromadzeni w studiu gracze dowiedzieli się, że nagrywanie musi zostać wstrzymane. Wszystkiemu winna była przypinka pana Adama. Ogłoszono, że z powodów technicznych nie możemy kontynuować nagrania. Gdy ktoś z uczestników zapytał, jaki jest problem, odpowiedziałem, że jeszcze Ministerstwo Propagandy nie potwierdziło, czy możemy rozpocząć. Zaproponowałem, że może nagramy pana z numerem dziesięć. Nagle problemy techniczne zniknęły, wspomina. Na tym jednak się nie skończyło. Producenci teleturnieju chcieli, by gracz zdjął kontrowersyjną przypinkę. Absurd sytuacji wzmagało tłumaczenie pracowników T V P, którzy uznali tęczowy emblemat za reklamę. Podeszła do mnie pracowniczka T V P, mówiąc, że to, co mam wpięte w klapę mojej marynarki, to reklama firmy Polaroid i muszę to zdjąć, bo nie wolno reklamować produktów w czasie trwania programu. Jak wszyscy wiemy, nie jest to reklama Polaroida, była to zwykła ściema.
Stwierdziłem, że sytuacja jest na tyle absurdalna, że to zrobię, ale poproszę odpowiednią notatkę na piśmie, wyjaśniał Adam Miśkiewicz w rozmowie z Onetem. W końcu jednak uczestnik postanowił odpuścić i zdjął plakietkę. Zrobił to dla dobra innych graczy, którzy na Woronicza przyjechali z dalekich zakątków Polski i opóźnienia w nagraniu mocno ich stresowały. Odpuściłem, byśmy mogli dokończyć nagranie, mimo że nie dostałem pisma, o które prosiłem. Choć myślę, że nikt mi kłamstwa nie zarzuci, bo widziało to kilka osób. Zrobiłem to trochę ze względu na innych uczestników, podsumował. Zobacz też, koniec teleturnieju jeden z dziesięciu. Decyzja T V P przyszła nagle, niepokojące wieści o stanie zdrowia Tadeusza Sznuka. Uczestnik jednego z dziesięciu przerywa milczenie. Paweł Jackowski dwukrotnie wygrywał jednego z dziesięciu. Wabank zwyciężył aż dziewięciokrotnie.